Hej, hej, z tej strony Agnieszka, twórczyni oplotki.pl.
Co to takiego ten Pinterest? Niby banalne i niby wszyscy wiemy, ale ciągle otrzymuję takie pytania, więc nagrywam to wideo.
Jak robimy to, jeżeli chcemy udostępniać grafiki z naszego bloga? Ja tutaj posłużę się przykładem naszego bloga, żeby pokazać Ci kilka sposobów, jak możesz to robić. Zauważ, że jak zrobić grafiki na Pinterest w Canvie. Wiem, że bardzo często, kiedy już zabierasz się za tworzenie treści, które chcesz promować na platformie Pinterest, na przykład chcesz promować swoje prace rękodzielnicze, to pierwszym narzędziem, jak porządkować sobie te informacje na Twoim profilu w formie kolekcjonowania ich jako tablice.
Pinterest dla biznesu handmade, niezależnie od tego, czy chcesz uczyć się rękodzieła, inspirować się, pogłębiać swoją wiedzę na temat danej techniki, czy chcesz po prostu promować to, co robisz, swoje produkty i usługi rękodzielnicze dla innych fanów albo osób, które chciałyby po raz pierwszy spróbować. Pinterest jest bardzo przyjaznym narzędziem, żeby to robić.
A co gdybyś wykorzystał albo wykorzystała Pinteresta po to, żeby znaleźć się po tej drugiej stronie i pokazywać swoje treści dla innych odbiorców, którzy przeczesują Pinterest w poszukiwaniu inspiracji? Może do Twoich produktów albo usług potrzebuje ktoś po drugiej stronie. Jeżeli czujesz, że jest w tym jakiś potencjał, a zaręczam Ci, że jest wielki, to jak najbardziej wskakuj do opisu tego wideo, znajdziesz tam wszystkie informacje. Ja lada chwila będę dzieliła się tym, jak wykorzystać Pinterest, żeby promować swoje prace i usługi związane z rękodziełem.